Puls wieczoru, Jacek Sobala, dobry wieczór Państwu. Dzisiaj dwa różne tematy, różni goście. Zaczniemy od spraw krajowych. Służba zdrowia w ujęciu jak najbardziej obywatelskim, bo naszym gościem jest doktor Janusz Kochanowski, Rzecznik Praw Obywatelskich. Witam serdecznie, panie rzeczniku. Jakie są efekty pana zaangażowania? A o samym zaangażowaniu też bym chciał zapytać, bo to jest ciekawa sprawa, że Rzecznik Praw Obywatelskich się interesuje do tego stopnia służbą zdrowia, że zgłasza własny pomysł reformy, systemowej reformy służby zdrowia.
Tak jest.
Jakie są efekty tego pana zaangażowania w tę sytuację strajkową? Nie wiem, zwrócili się na przykład lekarze, pielęgniarki do pana?
Efekty nie mogą być natychmiastowe, nikt nie jest cudotwórcą. Jest najpierw propozycja, bardzo poważna. Przed chwilą rozmawiałem na spotkaniu w ambasadzie amerykańskiej z doradcą pana premiera, pana prezydenta, który zapytał mnie, czy mógłbym mu przekazać ten program, aby działać na rzecz jego wdrażania czy zapoznania.
Przepraszam bardzo, ponieważ rzecz się działa w ambasadzie amerykańskiej, to muszę zapytać, czy chodziło o naszego prezydenta, czy o prezydenta Busha?
O naszego prezydenta my zaczniemy, a pan prezydent Bush będzie mógł potem przejąć ten wypróbowany u nas program. W taką widzę sekwencję zdarzeń.
No tak, to logiczne.
Otóż, chociaż gdyby trzeba było zacząć od Stanów Zjednoczonych, tam mimo olbrzymich nakładów i mimo, że poziom medycyny tej drogiej jest znakomity, też nie jest dobrze ze służbą zdrowia, zwłaszcza dla tych biednych i niezarabiających. Otóż ja, to pytanie o efekty jest pytaniem, które wytrąca mnie z tego parcia do przodu, prawda? Bo
To przepraszam bardzo, ja nie chciałem, panie rzeczniku, naprawdę się zastanawiałem nad tym, o co pytam.
nie bardzo słusznie pan o to pyta, tylko że to jest takie pytanie, które mnie nieco zbija z pantałyku, bo wtedy się muszę zastanowić nad tym, czy ja liczę rzeczywiście na efekty. Oczywiście tak, zakładam je i po to pracowaliśmy, grupa ekspertów przy rzeczniku dziewięć, dziesięć, nie pamiętam już ile miesięcy, od zeszłego lipca, żeby zakładając, że te programy do, przebiją się do opinii publicznej i do władzy wykonawczej i w jakiejś mierze, może nie w stu procentach, ale w jakiejś wpłyną na tak niezbędną, konieczną, palącą potrzebę reformy służby zdrowia. O to się dobijamy. Mieliśmy świetną konferencję prasową wczoraj. Dlaczego świetna? Bo przyszły różnorakie media, przyszedł tłum ludzi, przyszli niektórzy posłowie, przyszły pielęgniarki i lekarze i jej wartość polegała nie tylko na znakomitej prezentacji moich współpracowników, w szczególności pani profesor Nojszewskiej, ale na bardzo dobrej odpowiedzi sali. To znaczy pytania były merytoryczne, dyskusja była w ten sposób tak dobra, że właściwie ta konferencja prasowa przerodziła się w rodzaj debaty i zamierzam ciągnąć ten temat już na bardziej skonkretyzowanej czy wybranej części reformy służby zdrowia mniej więcej za tydzień. Jutro, nie wiem, czy to powinienem powiedzieć, bo jestem przesądny i nie lubię zapeszać, będzie spotkanie z prywatnymi ubezpieczycielami u mnie w urzędzie. Zależnie od jego wyniku pójdziemy za ciosem, będziemy następną konferencję robić i będziemy zastanawiali się, jak uczynić ten przedmiot tematem, no, śmiem powiedzieć, dyskusji o charakterze narodowym, bo to jest jeden z podstawowych problemów. No, czym państwo polskie musi, każde państwo powinno się zajmować? Z systemem służby zdrowia, organizowaniem edukacji, bezpieczeństwa wewnętrznego i zewnętrznego i wyrównaniem nierówności ekonomicznej.
Ja tutaj rozmawiałem z rozmaitymi politykami ze wszystkich możliwych opcji. Cały czas powtarzam od wielu, wielu już miesięcy, a nawet chyba lat, po prostu lat, tak, że służba zdrowia to nie jest temat polityczny. No ale niestety to się zrobił temat polityczny. E, chciałem jeszcze się dowiedzieć, jeżeli można, w związku z tym, co teraz usłyszeliśmy, czy to jutrzejsze spotkanie z ubezpieczycielami, czego ma dotyczyć to spotkanie?
Wolałbym w to nie wchodzić, dlatego że nie chciałbym nie tylko zapeszyć, ale nie chciałbym postawić moich gości w niezręcznej sytuacji. Musimy uzgodnić pewne rzeczy, na ile ubezpieczyciele gotowi są brać udział w tym programie. A potem przedstawimy, tak jak powiedziałem, za tydzień, nie wcześniej, bo mam informację przed Sejmem, którą muszę składać corocznie w piątek i tak dalej. Środa, czwartek przyszłego tygodnia, na co jeśli nic się nieprzewidzianego nie stanie, serdecznie pana zapraszam.
Bardzo uprzejmie dziękuję. E, najkrócej mówiąc, ten pomysł pana, czyli urzędu, bo tak to traktuję, na reformę służby zdrowia ma polegać na tym, że Polacy mieliby dopłacać właściwie przy każdym zetknięciu z medycyną. Premier jest przeciwny na przykład podnoszeniu składki zdrowotnej. Czy to się da jakoś pogodzić?
Pan to tak źle sformułował politycznie, że za chwileczkę ten program zostanie całkowicie zdezawuowany i zdyskredytowany.
Przepraszam.
Yy, niekoniecznie tak. To znaczy, no w końcu i tak, jak pan tak to powiedział. Otóż jest bardzo trudnym problemem politycznym, aby przekonać opinię publiczną, pewne jej kręgi zwłaszcza, do tego, żeby uczestniczyły w pewnych opłatach. Na przykład wybierały jeszcze prywatnego ubezpieczyciela za dodatkowe świadczenia, żeby była konkurencja tych płatników, prawda?
Dalej, jeżeli ktoś chce mieć ekstra opiekę, to powinien może za to zapłacić. Zwłaszcza, że przecież, proszę pana, my to robimy. Gdybym zapytał pana, czy pan był kiedykolwiek u dentysty uspołecznionego, obawiam się, że nie.
Lubię to pytanie, sam je bardzo często zadaję.
Tak. Otóż płacimy przy różnych okazjach, czyli płacimy nie tylko składki, bardzo wysokie, jak ja oglądam to, co płacę, to nawet żałuję, że nie jestem tak chory i bardziej hipochondryczny niż jestem. Otóż my płacimy to. Dalej, jeśli ktoś idzie do szpitala, w wielu krajach, o czym my nie wiemy, jest tak, że pobyt w szpitalu, nie leczenie, ale pobyt, no przecież on przechodzi na wikt i opierunek państwa. Państwo ma gwarantować równy dostęp do świadczeń zdrowotnych, to znaczy nie absolutny, ale równy, ale niekoniecznie utrzymanie. To są bardzo duże środki. Gdybyśmy je uwolnili, wówczas bez potrzeby podnoszenia podatków, bo premier ma rację, że podnoszenie podatków jest niesłuszne, dlatego że spowolni rozwój gospodarczy i zwiększy bezrobocie, podroży koszty pracy. Czyli jest to wszystko przeciwne temu, czego się domagamy od reformy finansów państwowych. Dalej, jeśli pierwsza wizyta, czy jakakolwiek wizyta byłaby opłacana w wysokości pięciu czy dziesięciu złotych, symbolicznie, być może kolejki do lekarzy by się przerzedziły. I tak dalej, i tak dalej. To są te rzeczy, które, od których pan zaczął, które są najbardziej niepopularne, o których politycy nie chcą mówić, żeby nie stracić zwolenników.
Panie rzeczniku, ja od tego zacząłem, bo patrzę na pana z podziwiem i podziwiam naprawdę odwagę, dlatego że to jest tak, że bardzo trudno jest w Polsce spotkać takiego polityka, który wyjdzie przed kamery i powie, bardzo jest mi przykro, ale w obecnej sytuacji ekonomicznej Polski, przy obecnym rozwoju ekonomicznym naszego kraju, każdy, kto będzie chciał skorzystać z usług lekarza, musi się liczyć z tym, że będzie musiał poza tym, co już płaci, poza tą składką, która, która jest, jeszcze zapłacić dodatkowo. Były takie próby, tylko że to się zawsze źle kończy i natychmiast ktoś, kto tak powiedział, od razu się z tego na wszelki wypadek wycofuje, bo trudno sobie jest wyobrazić bardziej niepopularny komunikat.
Tak, ale ja nie pretenduję do wybieralności.
No ale jest pan rzecznikiem praw obywatelskich i pan wychodzi do obywateli i mówi im, słuchajcie obywatele, będziecie musieli więcej zapłacić, bo tego się dłużej, tego systemu, który jest, finansować ze wspólnej kieszeni z budżetu państwa w tym stanie, w jakim to jest, nie da.
No albo trzeba będzie podnieść podatki i wtedy gospodarka może przystopować.
Nie, ale to uzgodniliśmy, że
Tak, Dlaczego ja to mówię? <clears throat> Bo po pierwsze nie muszę się obawiać.
Panie rzeczniku, no misja samobójcza. Nie?
Dlaczego? Nie, no przecież ktoś to musi powiedzieć. Yy, trzeba w ogóle zwekslować to, ten, ten klincz, który jest obecnie na, na płaszczyznę merytorycznej dyskusji. Dlatego, że nawet jeśli określona grupa zawodowa wydrze, wydrze, przepraszam za sformułowanie, jakieś dla siebie świadczenia, to za pół roku czy rok wrócimy do tego samego. Pan mnie pytał, dlaczego rzecznik podjął tego rodzaju systemowe, zresztą nie ostatnie, zaraz jeśli pan mi pozwoli, to powiem, działania. Dlatego, że w zeszłym roku pan minister Religa wystąpił ze świetnym programem siódmego czerwca bodajże. Ja wtedy pojechałem do Sejmu i skorzystałem z bardzo rzadko używanej prerogatywy, że mogę w każdej chwili wystąpić na forum parlamentu. Udzieliłem mu poparcia bardzo mocnego. Ale wróciłem do biura i powiedziałem, niezależnie czy program się uda, czy nie uda, za pół roku.
Tam lekarze wtedy mieli pretensje w związku z pewnym sformułowaniem, którego pan użył. Tak, to pamiętamy.
Tak? A ja już zapomniałem, o co mieli pretensje. Teraz będą mieli nowe powody, więc nie myślmy o tamtych. Otóż yy, wróciłem, powiedziałem, ale proszę Państwa, za pół roku, rok, za kwartał będziemy mieli to samo. Powołałem zespół i ten zespół pracował bardzo inteligentnie i dobrze nad programem, nad którym powinniśmy jeszcze pracować jakiś czas i nawet ja powiedziałem, dzisiaj go przedstawiamy, to znaczy dwa dni temu, czy prawda? Yy, powiedziałem jeszcze, nie moglibyśmy za miesiąc, za dwa. Nie. Dlatego, że ten kryzys jest sytuacją, to co powiem będzie okropne, takim pięknym kryzysem, że jest to sytuacja, w której jedynie ludzie gotowi są zacząć myśleć nad tym, jak reformować. Nigdy nikt nie podejmuje niepopularnych decyzji, jeśli nie musi. Ludzie, każdy system ma siłę ciążenia, a poza tym są różnego rodzaju, no, bądźmy, jeżeli już mówimy tak niepopularnie, różne grupy są zainteresowane w utrzymaniu tego niedrożnego systemu. Ja nie będę ich wskazywał palcem. Otóż tylko kryzys. Kryzys jest tylko nie tylko negatywnym zresztą zjawiskiem. Kryzys jest źródłem pozytywnej zmiany. Dlatego, jeśli będzie trzeba, ja za tydzień, jak powiedziałem, przedstawię dalszy etap.
Jakbym niewygodne pytanie panu rzecznikowi zadał i zapytał się, czy te grupy, których pan rzecznik nie chciał wskazywać palcem, to jest N F Z?
Nie, nie tylko. Myślę, że są grupy wysoko wykwalifikowanych lekarzy, którzy świetnie sobie radzą w systemie państwowym. Czy mam rozwijać ten temat? Prawda?
Niekoniecznie. Ja myślę, że to jest tak, że nasi inteligentni widzowie się domyślają, a to naprawdę nie chodzi o to, żeby pana stawiać w jakichś sytuacjach nieprzyjemnych, tym bardziej, że myślę o tym i tak się zastanawiam, rozmawiając z panem, jak to wszystko by wyglądało w momencie, w którym pan byłby jednym z negocjatorów i rozmawiałby pan jako mediator z Z pielęgniarkami, z lekarzami. My dzisiaj zapytaliśmy takich zawodowych, rasowych mediatorów, jak się prowadzi takie, takie mediacje i o to, co nam powiedzieli.
Żadnych negocjacji nie prowadzi się nigdy w świetle kamer, Jupiterów. Negocjacje prowadzi się w zacisznych miejscach, gdzie profesjonaliści dyskutują o sprawach merytorycznych, o tym, jaki konflikt jest naprawdę, konflikt rzeczowy. W tej chwili przeszło to wszystko na konflikt wartości.
Ten czas gra na korzyść raczej niż, niż przeciwnie. Strony wtedy mogą złagodzić swoje emocje, trochę uspokoić się, zastanowić się nad różnymi rozwiązaniami, bo być może nie jest to jedyne rozwiązanie w tej sytuacji, które może być.
Jeżeli dwie strony stają na skrajnych pozycjach, manifestują swoją siłę, to są tak zwane twarde negocjacje, gdzie występują dwie silne strony. Jedyne wyjście, jakie może być, to przegrany, przegrany lub kompletny pat.
No i jak prowadzić te negocjacje, żeby tam nie było tak, że, przepraszam, mediacje, nie negocjacje, bo to wszyscy są wrażliwi na słowa.
Wie pan, ja nigdy nie byłem mediatorem, ja chociaż byłem tu, przewijałem się, byłem przewidywany, panie pielęgniarki zwróciły się w pewnym momencie do mnie o to, ale to jakoś się nie zrealizowało.
A dlaczego to się nie zrealizowało?
Bo wtedy, kiedy szedłem na rozmowę do pana premiera, zaproszony przez niego, pan premier chwilę przedtem spotkał się z pielęgniarkami bez żadnej mojej namowy i prośby. Byłem przygotowany na długie z nim negocjacje. On wcześniej zrobił to, o co chciałem go poprosić, czyli problem przestał istnieć. Ja tylko spotkawszy się później z panem premierem, mu pogratulowałem.
Panie rzeczniku, to może ogłosimy, że pan się ma jutro pojawić w tym Centrum Dialog i od razu te porozumienia zostaną zawarte, czy nie?
No, chciałbym, żeby można było mną straszyć najpierw dorosłych, a później dzieci, ale wolałbym, wolałbym wierzyć, że sama zapowiedź mogłaby mieć, wolałbym tego nie sprawdzać, jak bardzo się okaże to nieskuteczne, ale ten mój ruch z przedstawieniem pozytywnego programu, bardzo konkretnego, bardzo przemyślanego, niełatwego, ale merytorycznie dającego się świetnie uzasadnić i obronić, był ruchem zamierzonym w sytuacji, w którym dwie strony są w klinczu i spierają się właściwie o rzecz, no znowu źle powiem, o drugorzędną z punktu widzenia systemu, ile się da z niego wyrwać, ile się da z niego oddać, żeby zwekslować rozmowę na dyskusję merytoryczną. Ale mogę panu powiedzieć, że panie pielęgniarki, które zaprosiłem, dwie przyszły z tych, z którymi mam kontakt, przyjęły tą konwencję bardzo szybko i były zadowolone, że, no nie wiem na ile szczerze, ale na tyle, na ile deklarowały, były zadowolone, że ktoś neutralny, niepolityczny Kładzie coś na stół i mówi, a porozmawiajmy, co będzie później. Bo cokolwiek by się teraz stało, czy ten kompromis zostanie zawarty, czy nie, to niczego nie rozwiąże.
Ale to niczego nie rozwiąże, tak, no to jest... Mhm. A czy ten strajk jest apolityczny pana zdaniem? Dlatego o to pytam, ponieważ no, na przykład profesor Władysław Bratoszewski powiedział, że on od tych lekarzy na Barskiej to wolałby zakład pogrzebowy. Profesor Andrzej Rzepliński mówi, że mm, lekarze nie przekroczyli jeszcze granic przyzwoitości. Minister Szczygło mówi, że przekroczyli i tak dalej, i tak dalej. A poza tym cały czas w tle tej sytuacji strajkowej jest polityczna przeszłość niektórych przywódców tego, tego strajku, bardzo, bardzo konkretna polityczna przeszłość. Zaangażowanie po stronie socjaldemokracji, zaangażowanie po stronie Sojuszu Lewicy Demokratycznej, samoobrony i tak dalej, i tak dalej.
Wam trudno mi powiedzieć. Ja nie chciałbym się dopatrywać elementów politycznych, chociaż można ich się doszukiwać, zwłaszcza jak politycy, jak muchy do miodu zbiegają się do tego białego miasteczka, aby coś sobie ugrać. Mogę powiedzieć, że pierwszego dnia chyba wybierałem się tam w takim odruchu pierwszym, żeby pojechać w Aleje Ujazdowskie, ale jak zobaczyłem rano polityków, którzy już tam byli, wycofałem się. I więcej tam nie zamierzam się, to znaczy nigdy nie poszedłem, bo jako potencjalny mediator, czy jako osoba, która jest widziana przez obydwie strony w sposób akceptujący do czegoś tam, nie chciałbym wypowiadać się po jednej ze stron. Natomiast czy przeszłość, czy polityczna pań pielęgniarek, no przecież to są związkowcy, czyli osoby działające publicznie, a więc to jest określona kategoria osób, które mają doświadczenia w swoim życiorysie, takie czy inne. Ja bym je za to nie, ani nie winił, ani starał się złapać.
Pytam o to, czy to ma znaczenie, czy nie ma znaczenia. Czy to jest tak, że to jest...
Ja bym raczej od tego starał się abstrahować i są takie elementy czy strony tego zdarzenia, które lepiej podkreślić, a takie, które, od których lepiej odchodzić.
A jak jest z tym stanem zagrożenia życia i zdrowia Polaków według pana profesora? Zastanawiam się nad tym, czy takie grupy zawodowe jak lekarze i pielęgniarki według pana mają prawo do strajku, czy nie? No bo mamy konstytucyjne zapisy o ochronie zdrowia teoretycznie.
No znowu, jak już tak mówię, takie rzeczy okropne, to powiem jeszcze jedną. Yy, kwestia, co wyznaczamy jako granicę przekraczalną, a co nie, jest nie tylko kwestią naszego odczucia. Yy, obawiam się, że lekarze przekroczyli pewną granicę. Przykładem jest ulica Barska, kiedy wprawili się w stan niezdolności do wykonywania swoich funkcji, bardziej lub mniej, w sposób bardziej ostentacyjny lub mniej ostentacyjny. O ile wiem, głodówkę odbywali w domu i doprowadzili do sytuacji, w której trzeba było ewakuować pacjentów. To wyrządza pewną szkodę etosowi zawodu. W dzisiejszej Rzeczypospolitej pan Gottesman pisał na ten temat i ja się niestety z nim zgadzam. To musimy później, jeśli to wszystko zostanie załatwione, po pierwsze przystąpić do prawdziwej reformy. Ja tu będę naciskał na tyle, na ile będę mógł, ale później no jednak troszeczkę posprzątać. Dlatego, że każdy zawód musi dbać o, już nie mówię o przysiędze Hipokratesa, ale jest bardzo ważne, żeby w dążeniu do osiągnięcia skuteczności, bo każdy z nas chce w swoim działaniu nie sięgać po środki pewne. To jest bardzo trudne, ale tak to już jest. Pewne środki są dla nas niedostępne, nawet yy, jeśli to ma być ze szkodą dla skuteczności, tak bym to powiedział.
Krótkie ostatnie pytanie. Czy, może inaczej, co na to wszystko, co pan przygotowywał z tym zespołem przez, przez rok, co na to wszystko minister Religa?
Pan minister Religa, ja jestem w kontakcie z panem ministrem Religą, jak powiedziałem, nieczęstym, ale od czasu do czasu, gdyby pan przejrzał kalendarium rzecznika, czyli moje w działaniach na rzecz służby zdrowia, tam co jakiś czas jest albo moja wizyta, albo spotkanie, albo apel. Kiedyś poparłem go w Sejmie, potem wystosowałem do niego taki memorandum, formułując dziesięć zasad reformy służby zdrowia. Pan profesor Religa, nie wiem jak się odnosi do tych moich niewczesnych, niewczesnej aktywności, ponieważ ja go bardzo szanuję, bardzo lubię, podziwiam i to jest bardzo dobry człowiek. Ja sądzę, że nie może mi mieć tego za złe i wolałbym, żeby to traktował, tak jak to robiłem rok temu, jako formę poparcia z mojej strony dla w ogóle władzy wykonawczej. Ja chcę pokazać w tym momencie, moment nie był przeze mnie wybrany, ale był użyty przeze mnie, że czas jest na radykalną, całościową reformę służby zdrowia, gdyż niezależnie od tego, jak kryzys ten się zakończy zwycięstwem w cudzysłowie jednej czy drugiej ze stron, problem pozostanie.
To nie jest żaden komplement z mojej strony. Proszę traktować, że ja to mówię absolutnie nieoficjalnie i poza kamerami. Mnie się bardzo ten pomysł, ten program podoba i uprzejmie dziękuję za rozmowę. Życzę powodzenia.
Bardzo dziękuję za poparcie.
Krótka przerwa, za chwilę wracamy. To jest Puls Wieczoru.